Nie, jak, jak Johnny Sins ja tutaj lecę. Każda, kurde, każda koleżanka moja, nie? Wiecie jak jest? Na ten kurwa freestyle.
No. Tak, każda koleżanka twoja, to czemu maja powiedzieć, żebyś się nie napalał na grupie?
Mhm. No bo kurwa niby ma chłopaka.
<laughs> Chłopak nie ściana. <laughs>
Ewentualnie może mieć dwóch chłopaków. O, jest nowy ten.
Maciej, chłopak nie ściana, można poruszyć.
Chłopak nie ściana, można wyruchać.
Ej, Artur, a podoba ci się plus rap, który masz na profilu ode mnie?
Tak, oczywiście.
<laughs> Ambitnie, ambitnie.
No co, mój plus rap załapał się w Johnny'ego Sinsa.
Jak dziewczyna ma chłopaka, to może mieć dwóch, co nie?
No.
To nie jest jakby jakaś przeszkoda.
No niby tak.
No to kurwa, jak moja.
Ładnie.
A to jak będzie taka Amelia napierała, to jak kurwa głowa.
Jeden na dzień codzienny, a drugi na weekendy.
Artur! Artur!
Ja pierdolę.
Artur!
Chłopca im bata odpalił.
No ale nie wiem, grałem chyba na orzełki.
Patrz, Bartuś mają bota, Bartuś mają bota.
iBot? On ma iRobot. To jest niemożliwe.
No i robot.
On ma iRobota, to jest niemożliwe.
Bo oni już nie idą. Bo oni już nie idą na B.
Teraz tam jeden.
Ajajaj. Pokażę ci taktykę na Inferno.
Co?
Patrz. Taktykę na Inferno.
Mhm.
Bierzesz P dziewięćdziesiąt, nie?
Idziesz się wyjebać na banana.
Nie.
<laughs>
Masz w ręce flesza.
Idzie się wyjebać.
Rzucasz pierwszego górą jakiegoś... No, fleszujesz C P S po prostu. Nie zatrzymujesz się, fleszujesz wszystkim i walisz. Z P dziewięćdziesiąt. No i w dupę, jak zawsze.
No i jak mówiłem.
Masin.
No nie, zabrałeś mi!
Całowy chlebicek co kile kradnie.
Nie, Maciej, ja mu zabrałem minus osiemdziesiąt trzy!
Przyszedł kurwa taki cygan i podjebał.
<laughs> Przyszedł se debil zabrać fraga.
Wiesz.
Zamknij ryj.
<laughs>
Całą mapę szedł.
Ty Masi, skąd ty masz takie skiny? Komu ukradłeś?
Tacie.
Oj. Co, do zera?
Kasper kupi dżemkę mi?
Eee, jasne.
Kup mineta, mineta, je.
Do. Mm.
Obok była Simple. E, fioletowa.
O kurde, bala, bardzo. E, A coś chyba słyszałem.
Bomba.
Ale było to? Świetny Igor.
A tu.
Koktajl. Lubisz koktajl?
Nie, przyszedł już.
A, tam były strzały.
<laughs> Widziałeś ten movement, Artur?
Nie, jest.
Dobra, ja idę B. B, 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 B.
Tak,
Pierwszy kill, chłopaki.
Chłopaki, mogę kupić Skara?
jak ja robię chyba challenge bez śmierci, nie?
<laughs> Łowcy się ani razu nie zwalił. Pussy player.
Ja robię challenge bez dwóch ace'ów, Maciej.
<laughs>
Co mówisz?
Dobrze wiesz co.
Ja nie wiem.
Nie no, strzelasz w pustą ścianę.
Sorry.
Artur Machinent.
Igor,
No.
myślicie, jak zaproszę twojego brata na fejsie, to mnie przyjmie?
Gdzie jest ktoś, kogo mam to
Bartuś? Bartuś, wypowiedz się.
Oczywiście.
No. No i...
A to on to jest na kanale. What the fuck?
Bartuś to dobry chłopak, on każdego przyjmuje. To nie Bartuś?
Dobra, dobra. Znajomych trzeba nabić, bo ostatnio to tak
Zobaczymy.
Pamiętaj, nawet pana, pana Henia, co cię zaprasza jakiegoś.
cienko. Przed chwilą zaprosiłem tata Artura.
Ej nie. Bo ja się z typem umówiłem, że będziemy grać, nie? W C S A. I on teraz na mnie czeka w lobby, kurwa. Ale się nie chce z nim grać. Kurwa mać. Dobra.
Gramy w kółko i krzyżyk. Ja chcę z kimś zagrać w kółko i krzyżyk.
Dobra.
Dobra. Jeszcze raz.
Dobra.
Kur... Gramy tak długo.
Idziemy.
Dobra, teraz ja zaczynam.
Dobra, idziemy z kołem.
Teraz ja zaczynam.
Dobra, dobra, dobra.
Igor, jak idzie pobieranie D B D?
trzy procent.
Ile?
trzy procent.
Ty pobierałeś?
Nie, pobie- pobrane na lekcjach.
A.
Hello, uh, welcome to my kitchen. Uh, entry, please. Uh, this is my, this is my coffee.
Cześć, witajcie w mojej kuchni.
This is my express coffee.
Jest. Soks. Go A.
No, go B, go B, rush B, rush banana, rush banana, rush banana, ra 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 ra, rush banana.
Okej. No! Nie, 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 nie. Serio, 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 nie, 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 nie.
I palak, I palak this shit.
Ej, no nie, no nie możemy t- tego przegrać. Chodźcie na T A. Artur, ty masz tak głupie pomysły.
Dzięki. Dzięki.
Ej, go away, go away, go away, come on, come on, come on, okay, let's go.
Amogus.
Chodźmy na Among Us.
Maliłem ich, jedziemy. A.
To nie tak, że będą teraz wiedzieli, że pójdziemy. To nie tak, że będą teraz wiedzieli, że pójdziemy.
Ej, no dobra, bo to kurde kują.
To Maciej zacznij grać?
A może zamkniesz pizdę?
A może ty zamkniesz pizdę?
Dlaczego? Igor, weź zrób dwa fragi więcej.
Może ty zamkniesz pizdę?
Może ty?
No nie, bo ty...
Po co mam więcej flagów robić? Artur kieruje, a nie ja.
A no właśnie, sorry, zapomniałem. Artur, mało się starasz.
<laughs> Dzięki! Ale, ale w C S mniej bije, jak się patrzysz na, na bombę, a nie na ten.
E, shot masz downa.
Okej.
No.
Okej, dzięki.
A wiedziałem. Pikułem dwoje od banana.
Pizdu.
Yy, macie nam idzie, dwóch.
Minus dziewięćdziesiąt dziewięć.
On kłamie.
A ja mam bombę.
Znowu pizdą go. No Jezu, to są impostorzy.
No właśnie. Muszę was kierować, frajerze.
Oni chyba w Among Us nie umieją grać.
Nie wiem, całą gierkę was kieruję.
To są takie sus postors, nie?
A nie mogę. <laughs>
To masz tonika.
Tak, kierujesz nas, kierujesz, dawaj!
Jesteś świetny, nie zmienię się.
Potężne dwa fragi, sto procent headshotów,
Dobra, dobra.
Kurde, dobra!
frajerze.
To jest w ogóle jakiś, jakiś samochód.
Trzyma ewidentnie. Może chcę sobie jeszcze zrobić tosty. No co?
Panie bo
Salam alejkum.
jak gramy krótki mecz, to znaczy, że jest rozgrzewkowy dopiero.
<laughs> Proste.
<laughs>
Nie, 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 nie. Nie, mi się już nie chce grać w tą grę. Nie rób tak, Bartek, bo Maciejowi wywali.
Nie no, chce ci się. <laughs>
No, wy się śmiejcie, kurwa.
A Igor, a pamiętasz, jak Andrzejowi flaszowaliśmy pysk? <laughs>
Andrzej, o, trzydzieści F P S-ów mam, o, nie flashujcie mi. Albo jak wchodził do smoka i dostał flasha. <laughs> Coś lakowało.
<laughs> To nie jest żaden.
No, to była machina czasu.
Fuck you.
Oj tak.
Jestem.
O. O.